Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek chciałem Wam przedstawić promocję od Forbet dla nowych graczy. Macie grę bez podatku przez pierwsze 2 tygodnie. Dodatkowo przy pierwszej wpłacie macie do 2000 w formie bonusu i przy drugiej wpłacie macie do 200 zł jako maxi zysk, czyli w razie wygranego kuponu wtedy macie po prostu podwajaną wygraną. Bardzo fajne promocje Forbet. Jeżeli ktoś nie ma konta, link będzie w komentarzu pod filmem. Jak zwykle zapraszam na sobotę i niedzielę, wtedy do wygrania 50 zł od Forbet. Wystarczy mieć konto i wtedy bierzecie udział w konkursach. Jak zwykle jakiś mecz, typowanie wyniku i minuty pierwszej bramki. A teraz przechodzę do kuponu na dzisiaj. Najpierw podsumowanie, co było wczoraj. No niestety Iga zawiodła, resztę pewniaków oczywiście weszła, jak zwykle przeważnie pewniaki to zawsze prawie wchodzą. No Iga zaczęła dobrze, pierwszy set wyrównany mega, <laughs> chyba się skończyło 14-12 w tej breaku, no niestety w drugim secie już padła Iga, no i cóż, tak to bywa w tenisie. Akurat wygrała mistrzyni olimpijska z Igą, no trudno, tak to bywa. Było wyrównane spotkanie, no ale jak to w tenisie bywa. I teraz gramy kolejny poziom grubej progresji, to już jest drugi poziom, bo oczywiście wczoraj niestety nie weszło. Dzisiaj gramy za 500 zł, do wygrania ponad 1000. Takie pewniaki wybrałem, moim zdaniem pewne, no bo już nie może się inaczej stać niż te typy mają wejść. Co wybrałem na dziś? Tak, trzy typy jak zwykle, żeby grać bez podatku. Jak to w Total Bet gramy od poniedziałku do piątku zawsze. Francja z Finlandią, no już Francja zawiodła dwa razy, dwa remisy. No nie sądzę, żeby znowu u siebie nie dali z siebie wszystkiego i nie wygrali z Finlandią, która dla mnie jest słaba i na Euro nawet nie powinna pojechać, a pojechała. No i tak, Francja dla mnie to jest faworytem, gramy ją czysto, bo może to się skończyć 1-0, nie wiem, może wysoko, zależy jak im się będzie chciało po prostu grać, ale myślę, że Finlandia tutaj nic nie strzeli, a Francja 1, 2, może nawet 3 bramki strzeli i spokojnie sobie to wygra. Zależy jak im będzie się chciało grać. Bo oczywiście nie są zgrani, grają ci napastnicy Benzema, który wrócił do kadry, no Mbappé, no wiadomo, mają dobry atak, a w środku pola Pogba między innymi. No powinni to wygrać, no mam nadzieję, że nie zawiodą w końcu i wygrają. Następne spotkanie Azerbejdżan, Portugalia, tu typuję na kartki i po prostu, żeby do minimum 3. Myślę, że to jest pewniak, Azerbejdżan sam pewnie wyłapie te 3 kartki, a Portugalczycy też lubią kartkować. Frustracja, może to być mecz długo na 0-0. Wiadomo, jak się gra w Azerbejdżanie, bardzo ciężko, nawet topowym drużynom. Myślę, że to będzie niski wynik. Portugalia powinna to wygrać, ale jak to się zdarza na wyjazdach na tych kaukaskich terenach, może być i remisowo, a jak remisowo, to zawsze dużo kartek, a takich zawodników jak Cristiano Ronaldo, jak ma Azerbejdżan zatrzymywać? No faulami, brutalnością, przecinaniem po prostu ich ataków, a wiadomo jak gra Portugalia, mega ofensywnie, mega skrzydłami i dużo dośrodkowań, wiadomo, Cristiano Ronaldo, żeby wolne wykorzystywał. Może się będzie trochę Azerbejdżan bał atakować blisko pola karnego, ale daleko myślę, że Na połowie boiska mogą faulować. No i tak właśnie typuję. Myślę, że trzy kartki w takim meczu jak gra Portugalia to jest pewniak, szybcy zawodnicy muszą ich po prostu Azerbejdżanowie zatrzymywać. I ostatni typ na kuponie, który wybrałem i gramy po prostu na Bośnię i Hercegowinę z Kazachstanem. Bośnia u siebie. Myślę, że kraje bałkańskie u siebie ogólnie są bardzo mocne, a Kazachstan no nie ma raczej takich argumentów, żeby tutaj postraszyć. Wiadomo, jaki jest Kazachstan, tak samo jak Azerbejdżan, u siebie mocni, mega defensywni, mega ambitni, ale na wyjazdach grają bardzo słabo i myślę, że sobie tu nie poradzą z Bośniakami. Bośniacy są bardzo dobrzy, jedna z najlepszych ekip bałkańskich moim zdaniem obecnie. Pokazali to w Lidze Narodów poprzednio. Polska ledwo z nimi wygrała i to grając 11-10, także nawet grali z nami jak równy z równym. Oczywiście Polska to nie jest jakiś top obecnie, ale myślę, że Bośnia z Edinem Dzeko na czele da sobie radę i wygra po prostu z Kazachstanem, a z kim ma nie zdobywać punktów jak z Kazachstanem. I takie trzy typy na dzisiaj wybrałem i za 500 tam do wygrania ponad tysiak. Jak zwykle zapraszam na sobotę, niedzielę, wtedy do wygrania 50 zł od Forbet. Także życzę Wam powodzenia, zieloności i elo.